Witam z dwujęzycznej szkoły podstawowej Human to Human w Ożarowie Mazowieckim. Chciałam Was wszystkich zaprosić do środka, żeby Wam pokazać to wspaniałe miejsce. Zapraszam. Idziemy po schodach na pierwsze piętro. Bezpiecznie gaśnica postawiona. I co my tutaj mamy? No, rozłożone nasze krzesełka ergonomiczne. Korytarz. Zajrzyjmy do gabinetu pani dyrektor. To jest ta przestrzeń, gdzie pani dyrektor będzie witać wszystkich gości.
Dzień dobry, panie. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, dzień dobry. Proszę. I takie mniejsze pomieszczenie. Fantastyczne krzesełka.
Zajrzyjmy do kolejnej sali.
Sali. Gotowa do umeblowania. Idziemy dalej. I kolejną piękną przestrzeń czekającą na naszych fantastycznych uczniów z takim oto widokiem i bezpiecznymi pasami. A ci, co potrzebują trochę prywatności, to zapraszamy do tego pomieszczenia. Dzień dobry. A na naszej ścianie wisi już piękne logo szkoły. Takie świeżutkie, pachnące dywany. Na łazienki, proszę bardzo. I mamy łazieneczki z toaletami. Już oczami wyobraźni widzę uczniów w tej sali. No i mamy serce każdego budynku, czyli kuchnię ze stołówką. Zobaczcie, z jakim pięknym widokiem. Tutaj będą nasi uczniowie spożywać posiłki.
A ten tutaj teren przygotowujemy na plac zabaw. Już wkrótce tutaj pojawi się plac zabaw na tym obszarze. A jak ktoś potrzebuje po szkole zrobić zakupy, no to Aldi wita. Tak z zewnątrz prezentuje się nasza szkoła. Ciekawa jestem, czy udało Wam się być ze mną do końca i jak podoba Wam się nasza szkoła. Zapraszamy serdecznie do naszej szkoły. E, A tymczasem e, życzę Wam dobrego dnia.